Cześć! Dzisiaj jest kolejne rozdanie, tym razem sponsorowane przeze mnie, specjalnie dla Was, ponieważ chciałabym Wam podziękować. Jest Was już sześć tysięcy, na Facebooku jest prawie tysiąc osób i liczba subskrybentów cały czas rośnie. Także dziękuję, dziękuję bardzo. Mam tu dla Was taką, powiedzmy, nagrodę. Zaraz Wam pokażę, co jest w torebce. Jednak najpierw chciałabym e, naprostować jedną rzecz. E, w poprzednim rozdaniu wiele z Was narzekało na to, że nie czytam komentarzy, co jest nieprawdą, ponieważ wszystko, co napisaliście, czytam. I z wielkim oczywiście zainteresowaniem. A po drugie, wiele z Was myślało, że będę wybierać zwycięzcę, co również jest nieprawdą, ponieważ w filmie zaznaczyłam wyraźnie, że będzie to losowanie. Także odsyłam Was do filmu konkursowego Nefryt, żebyście zobaczyły, że naprawdę miało być to losowanie, a nie wybieranie komentarza przeze mnie. Mam nadzieję, że trochę rozjaśniłam tą sprawę. Co do tego rozdania. Mam do Was pytanie, czy chcecie oglądać vlogi, to znaczy bardziej prywatne filmy na mój temat? Te bardziej prywatne rzeczy to byłyby jakieś vlogi, tagi, tego typu rzeczy, rzeczy związane ze mną, z moimi zajęciami. I teraz pytanie do Was, czy chcielibyście, jeżeli oczywiście chcecie to oglądać, czy chcielibyście oglądać to na moim kanale Stylizacje, czy na przykład na drugim, bardziej prywatnym kanale, żeby te filmy jednak się nie mieszały, te filmy związane z fryzurami z tymi bardziej prywatnymi. E, więc to rozdanie będzie polegało na tym, że musicie napisać w komentarzu, oczywiście musicie najpierw mnie subskrybować i zapraszam Was również na mojego Facebooka. E, a poza tym napiszcie w komentarzu, czy chcecie oglądać takie właśnie bardziej prywatne filmy, czy nie, tak czy nie? I czy wolicie, by było to na moim kanale lub czy na osobnym kanale. Ja się nad tym jeszcze zastanowię, jak to zorganizuję, jeżeli oczywiście będziecie chcieli to oglądać, bo jeżeli nie, no to, to nie, to będę dalej robić fryzurę. A teraz Wam pokażę, co jest w torebce. Mam tutaj dwa produkty L'Oreala. Jeden to jest szampon, a drugi to jest maska do włosów. To są dwa produkty z serii profesjonalnej. Są wprawdzie przeznaczone do kręconych włosów, jednak się w ogóle tym nie przejmujcie, ponieważ kosmetyki do kręconych włosów świetnie nadają się do każdego rodzaju suchych włosów. Więc jeżeli macie włosy zniszczone, przesuszone przez słońce, to mimo że są to kosmetyki do włosów kręconych, również będą się nadawały. Więc taki zestaw mam Wam dzisiaj do rozdania. Z Waszych komentarzy wylosuję za tydzień, równo za tydzień od dzisiaj, jedną osobę, która otrzyma ten zestaw i której ten zestaw prześlę. Czekam na Wasze odpowiedzi, będę zliczać głosy i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że macie super wakacje. Ja od poniedziałku ruszam jeszcze na trzy dni na Mazury, ale jeszcze w niedzielę wrzucę jakiś filmik z fryzurą, ponieważ nagrałam kilka teraz podczas poprzedniego wyjazdu i mam nadzieję, że Wam się spodoba. Do zobaczenia wkrótce, pa pa!